Cześć, dzisiaj jesteśmy na Skolnitach i zobaczymy, jakie zmiany y, są w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Mamy moją downhillówkę, no, no i zobaczymy, jak się zmieniły trasy. Dobra, więc lecimy sobie niebieską trasę. Dużo rzeczy tu się nie pozmieniało, ale popracowali trochę nad wybiciami i można lepiej pochillować. Tutaj mamy parę fajnych naprawdę przeszkód, różne wybicia, ale na razie wszystko to samo, tylko dopracowane, dopracowane te wyskoki. Tutaj transfer za puldę i cały czas mamy to samo co w zeszłym roku. Właściwie dużo z rzeczy tu się nie zmieniło. Na pewno gruntowny serwis tras był na sekcji A od niebieskiej, czy jakoś tak. I za chwilę wam ją właśnie pokażę, jak ona wygląda. Dobra, tutaj dalej się nic nie zmieniło. Mamy muldy, tą bandę. Ogólnie słaba ta banda jest, mi się w ogóle ona nigdy nie podobała, ale trudno. Ogólnie trasa fajna, żeby sobie poćwiczyć latanie. Ło, nie odkręciłem whipa. Lecimy dalej. Ło, pięknie na ściankę. Ogólnie to trasa bardzo fajna, już nawet ze zeszłego roku była fajna, ale w niektórych miejscach trochę nudna ta trasa.
Tutaj brab.
Ja już tam prawie upadłem.
Jedynie teraz tutaj zmienili, co moim zdaniem to jest dosyć złe, bo zmienili tutaj, że nie ma tych stolików, ale ogólnie dalej wszystko to samo. Za chwilę wam pokażę nową linię, jaka powstała. Może inaczej. Remont był na niej fajny. I teraz tu sobie pojedziemy w lewo, tak jak nigdy nie lubiał jeździć tutaj. To teraz jest naprawdę fajnie. Tam trochę trzeba mocniej pedałować, bo można nie dolecieć tego. No. No i taka to trasa. Wyjeżdżamy tutaj tak jak po staremu. Naprawdę fajnie to zrobili. Mogliby coraz więcej takich rzeczy robić tutaj. Lecimy za Kubą. Bardzo dobry rider na Sancie. Uj, prawie przeleciał z tym manualem. Jo. Dobra, lecimy sobie czerwoną trasę. Fajna bardzo trasa. I ona też takie małe zmiany przeszła od zeszłego roku. Mamy troszkę lepsze wybicia. Mamy róż, no też właściwie te same bandy. Dalej tak samo fajna trasa.
Tutaj przeskok poprawiony bardzo i dwie bandy. Tak jak zawsze. Jedynie skrócili, za chwilę zobaczycie, skrócili trochę trasę i zamiast te nudne zakręty typowo enduro jest teraz taka przecinka przez las, co tam każdy robił. Tutaj jest ta przecinka i też jest wyskok. Uj, prawie bym wypadł z bandy. Tutaj trawers nad korzenkami, nad korzeniami i mocna kompresja, sucho bardzo jest, więc trzeba uważać. Naprawdę szybka, fajna trasa. O. Szeroko, gramy zakręt na korzenie, już heble puszczone. Naprawdę bardzo fajna trasa i na końcu bardzo też fajna przeszkoda, bo mamy step downa i step upa. Ju. Naprawdę niezła trasa.
Siema widzowie. Jedziemy trasę. Generalnie to jedliśmy pizzę. Była, była strasznie średnia. Jak na to, ile na nią trzeba było czekać, to ja się spodziewałem jakiejś, kurde, włoskiej esencji. A tak szczerze to pizzy nie mogę polecić niestety. A chciałbym, a chciałbym, bo zawsze na Skolnity była bardzo dobra. Chciałbym ją polecić, ale niestety nie mogę. Ale cóż, skupmy się na rowerowaniu. Jeszcze chciałbym dodać, że... Yy, aha, że strasznie długo czekaliśmy na pizzę, nie wiem czy to mówiłem, ale kurde, godzinę. Strasznie mi się to nie podobało, bo... Bo kurde, chłopaki se zamówili ser i czekali na niego, nie wiem, z dziesięć minut, a my godzinę na pizzę. Przez to straciliśmy dużo jeżdżenia. Trzeba jechać jeszcze na Kofolkę, a zaraz pociąg. Więc yy, nie pojeździliśmy za dużo dzisiaj.
Dobra, już nie mam baterii. To jest na wygaszeniu, więc dzięki bardzo za oglądanie. Przyjedźcie sobie na te Skolnity, bardzo fajne trasy. No, no i widzimy się w następnym filmiku.